Pieniądze. Czym płacić? Co warto przywieźć? Czy warto wymieniać euro, czy tam dolary, które kupicie w Polsce na funty egipskie? Powiem tak, z naszego doświadczenia tutaj krótkiego pobytu najbardziej opłaca się kupić dolary. Dolary w Polsce kupicie taniej niż euro. Płacić można wszędzie dolarami. Jeżeli podejdą do Was handlarze, wszędzie będzie one dollar, one dollar. Dolarem zapłacicie w restauracji hotelowej, zapłacicie w barze hotelowym, zapłacicie w sklepiku, zapłacicie na mieście, zapłacicie kierowcy za kole, wszędzie one dollar. Wymieniać na funty egipskie nie warto. Zresztą oni tutaj mają taką inflację, że oni wolą dolary. Według tego, co nam mówił przewodnik, inflacja tutaj w tym roku czterdzieści procent. Funt dzisiaj nie jest wart tyle, co funt wczoraj, a dolar, który leży u nich w szufladzie, to dolar, więc oni zdecydowanie wolą dolary. Ale płacić można wszystkim, przyjmą każde pieniądze, nie ma problemu. Najbardziej jednak opłacają się dolary i to drobne. Trzeba się przygotować, kupić dużo jedynek, piątek, dych. Grubsze, raczej mniej, trudniej rozmienić, nie mają wydać. Chyba że macie w planach wykupienia jakiejś wycieczki fakultatywnej, wiecie, że to będzie kosztowało sto czy sto dwadzieścia dolarów. Wtedy warto sobie wziąć taką setkę w kawałku, żeby tutaj na miejscu wykupić i zapłacić takim grubszym. Natomiast jeżeli drobne zakupy, pamiątki, coś co zabieracie na miasto, to drobnica. Z piątki wam wydadzą resztę, z dyszki wam wydadzą resztę, a z pięćdziesiątki, setki, no nie wiadomo. Dlatego dolary jak najdrobniejsze.
Jedno dolary. Za darmo? Jedno. Jedno dolary.